Wolves asleep amidst the trees, bats all a-swaying in the breeze. But one soul lies anxious wide awake, fearing all manner of ghouls, hags and wraiths.
Nice tune. Been a while since I heard it last.
Folk have forgotten it.
Zamordowanie rannych, kradzież, ludożerstwo. Jesteś niniejszym skazana na śmierć przez powieszenie. Albo tortury.
Nie mieszaj się. Bierz nagrodę i jedziemy.
Got other things on their mind.
Things like me.
They paid me for you.
<laughs> In times past, no amount of coin would convince a witcher to take this contract.
Times have changed.
Wiedziałem, że wiedźminy nie pogardzą cesarskim złotem. Ciężkie polowanie?
Bez wątpienia cięższe niż wasze. Zło jest złem. Mniejsze czy większe. Nie ma różnicy.
A suka gryzie! Ściągaj ją! Zrobimy to po mojemu. Podoba ci się, szmato? Młotka mi daj! Zęby jej wybij!
Jak to ocenić? Czy to w ogóle możliwe? Jeśli mam wybierać między złem a złem, wolę nie wybierać wcale.
Tylko szybko, Geralt.
Co jest?
Zamknij oczy.
Brać go! Co, co, co ty robisz?
Zabijam potwory.
Birds all silent for the night. Cows turned in as daylight dies. But when soul lies anxious wide awake, for the witcher, brave and bold, paid in coin of gold, he'll chop and slice you, cut and dice you, eat you up whole, eat you whole.
Ciri miała na pieńku, Geralt spotkał starą znajomą, Keirę Metz. Czarodziejka opowiedziała Wiedźminowi o zamaskowanym czarodzieju, w którego kryjówce miała schronić się Ciri. Wiedźmin wyruszył tam w towarzystwie Keiry. Ciri nigdy nie trafiła do elfiego czarodzieja. Dotarł tam za to Dziki Gon, który wciąż wyprzedzał Geralta. Gdy zdawało się, że wszystko stracone, Keira wskazała Wiedźminowi nowy trop. Powiedziała mu o wiedźmach z krzywuchowych moczarów.
Naprzód!
Poddaj się!
Starczy tego dobrego. Jedź, Putka! Dalej! Utopce i baba wokół, niewiele więcej. Niedobrze. Ciężkie, szerokie koła, wóz kupiecki.
Zjechał z traktu z dużą prędkością. To nie wróży niczego dobrego. No tak, jadący samotnie przez Velen kupiec nie mógł dobrze skończyć. Czerwone wytrawne, z Zubaran, południowe stoki, mm, z nutą porzeczki i cytrusów. Ech, żal. Resztki mięsa katoblefasa. Ciekawe, do jakiego to zaklęcia. Ludzka, z tętnicy. Nie mógł odejść daleko. Jedna paczka się zachowała, ale nie wyczuwam nic magicznego. Ciekawe, co na to Keira. No chodź. Schował się i czekał na pomoc. Nie nadeszła, jak to w Velen. Naprzód!
Geralt, już prawie zdążyłam się za tobą stęsknić.
Zdobyłem te twoje odczynniki.
Świetnie. Będę mogła od razu zacząć pracę nad podwójnym wzorem drzewokorzenia, tylko...
Zagrzejesz sobie wina z goździkami? Widziałem, co było na wozie. Wykwintne mięsa, drogie wina, przyprawy z Zerrikanii i za grosz magii. Powiesz mi, co knujesz?
Lepiej. Pokażę. Tylko musisz chwilę zaczekać.
Zaintrygowałaś mnie. Dobrze, zaczekam.
<laughs> To sio na dwór.
Będziesz się przebierać?
Potem, ale nie uprzedzajmy faktów. No idź przed dom. Dzięki za cierpliwość, już prawie gotowe.
Jakbym chciał oglądać białe myszki, to bym się napił.
Zwróć uwagę, że powiedziałam prawie i nie przerywaj. Wykhanek wyn kaefil.
Co się stało z trzecią myszką?
Zaklęcie ma sześćdziesiąt sześć przecinek sześć procent szans powodzenia, więc zawsze biorę jedną więcej, tak na wszelki wypadek.
To gdzie ona? Keira, może mi wytłumaczysz, o co chodzi?
Znasz bajkę o Kopciuszku?
Nawet wiem, jak to było naprawdę. Księżniczkę Cendrillę zeżarł zeugl, który zaląkł się w ogrodowym stawie. Został po niej tylko but, więc...
Błagam, ani słowa więcej o zełglach. A wracając do bajki o Kopciuszku, chciałabym wyrwać się z tych ponurych bagien na jedną magiczną noc. Nie potrzeba mi do tego wróżki. Czary rzucę sama. Ale przydałby się ktoś na miejsce księcia. A tak się składa, że jesteś jedynym facetem na poziomie w całym Velen. Więc co powiesz na konną przejażdżkę w świetle księżyca i kolację?
Brzmi kusząco, na tyle, że nie odmówię.
Zanim wyruszymy, jeszcze jedno.
Zamienisz dynię w karocę?
<laughs> Nie, zamienię nasze cuchnące łachy w coś ładniejszego. Nie krzyw się, mam na myśli iluzję. Nie będzie boleć, a o świcie wszystko wróci do normy.
Nie ma mowy. Nie lubię, jak się na mnie rzuca czary, a poza tym moje ubrania nie cuchną.
Dyskusyjna kwestia, ale nie psujmy atmosfery. No, to w drogę. Czeka na nas kolacja. A ostatni zmywa!
Ej, Kopciuszek, bo kark skręcisz!
Próbuj mnie dogonić!
Gratuluję. Byłbyś świetnym dżokejem.
Gdybym był pół metra niższy i dwa puty lżejszy.
<laughs> No tak, ale wtedy bym cię tu nie zaprosiła. Teraz już widzisz, do czego potrzebowałam dychy. Odczynników.
Wołowina w cynamonie i goździkach, pieczony kapłon z szalotkami. Warto było się pofatygować.
Polać ci białego, czy...
Czerwone wytrawne, tylko niech wpierw poddycha.
No proszę. Nie miałam cię za konesera win.
Myślałaś pewnie, że wiedźmini jedzą szpik utopców i popijają wodą z kałuży.
<laughs> Mniej więcej. No, dość gadania o suchym pysku. Zaczynajmy.
Sporo cię to wszystko musiało kosztować. Nie chcesz, żebym się dorzucił?
Daj spokój, mam z czego żyć. Wiesz, tuzin ja i tu, tuzin tam. <laughs> Zresztą niedługo się odkuję.
W jaki sposób, jeśli można wiedzieć? Wydaje mi się, że w Velen trudno zrobić karierę poza sektorem rolniczym.
<laughs> Prawda. Więc są dwie możliwości. Albo zacznę hodować rzepę, albo stąd wyjadę. No, ale nie o tym chciałam. Jeszcze raz dziękuję za pomoc z tą wieżą, Geralt. Byłeś świetny.
Nie pierwsza klątwa, którą odczyniłem.
Ale chyba jedna z cięższych, prawda? Na tej wyspie działy się takie rzeczy, że aż ciarki chodzą. No i to laboratorium. Mam nadzieję, że wszystko tam spaliłaś. Te klatki, truchła, papiery.
Czemu cię to interesuje?
Bo rozumiem wagę badań, które tam prowadzono. W nieodpowiednich rękach ich wyniki mogłyby wyrządzić wiele złego. Wybacz, nie powinnam była w ogóle poruszać tego przykrego tematu na naszej romantycznej kolacji.
Romantycznej? Myślałem, że przyjechaliśmy tu jako przyjaciele.
Przyjaźń niejedno ma imię. To jak?
Wybacz, jest ktoś inny.
No i co z tego? Oj, Geralt, Geralt, jesteś taki staromodny. Położysz się ze mną chociaż i popatrzysz na gwiazdy?
Hmm, czemu nie?
Wiesz, jak mówią na tę konstelację w Zerrikanii?
Pewnie coś ze smokiem.
<laughs> Nie, ma inną nazwę. Trochę nieprzyzwoitą. Nachyl się, to ci szepnę do ucha. Egwany Lawr.
Keira, gdzie... Uśpiła mnie zaklęciem. Znaczy coś knuje. Wieża na kłomnicy.